Bo ja czasem jak idę do kuchni robić, to oglądam na telefonie i puszczam jeszcze na telewizorze.
Dziękuję. A ostatnio w sumie... A,
O nie, podwalili mi winy.
ja ostatnio czytałem taki artykuł odnośnie streamów, bo no, ja tak jak ty mówisz, że gdzieś tam lubię spojrzeć a, jako widz, ale na dłuższą jakby metę, wiesz, to mogę sobie przełączać na przykład, nie?
No.
Ewentualnie, ale nie
No jo.
Ja idę B.
tak, że siedzę i oglądam przez jakiś czas. I...
No, no ja live'ów no nie mam
Dobra.
Mhm.
czasu, wolę sobie, nie wiem, mam kilku właśnie tych youtuberów właśnie, których lubię i ich oglądam.
Co się odpierdala?
Nieważne, co to jest za seria, jak mi się nie spodoba, to wiesz, to nie oglądam dalej i tak czasem sobie do nich wracam. Paweł ze mną te, tego takiego kaftana oglądamy, nie?
Mhm. Mhm.
Czasem. Kaftanik spoko. On ma też fajny głos.
B, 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 dwóch.
No.
O, ja nic nie kupiłem.
Są flasha.
No, no i generalnie sytuacja jest taka, że przeczytałem taki po prostu artykuł, że no bo wiadomo, też starsi ludzie tym bardziej nie rozumieją.
I wchodzą na B. Ja ich wpuszczam, bo oni tu się wpierdalają na grubo,
Oczywiście.
Tu jest jeden, tu jest jeden.
panowie.
To wszyscy.
Obity jest, o, obity jeden.
O, ja nic wcelowałem, ja, ja mam streeta, panowie.
Oj.
O, ich jest tam trzech.
Ta, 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 ja to
I
Tak. Idzie, idzie, idzie. Ojej, <laughs> kurwa. Przepraszam.
co taka cisza? Już nie. Na chwilę mnie zabrakło.
Ach, nie czymś tam wbiłeś.
Coś tam
Się wpisać na
Na biało.
raz może trafiło.
kolejkę, ale nie mam założonego konta na D C. No to Kacper polecam założyć. Polecam założyć.
Wjeżdżaj im tam na to bez od drugiej strony, jak możesz.
Siema Nikodem. Cześć, co tam u ciebie? Bum. <laughs> Przepraszam.
No. Chodź tu.
No, ale o co chodziło w artykule?
Unlucky, unlucky.
Że tam było wskazane, że w sumie niby ludzie nie rozumieją, ale z drugiej strony to niczym się nie różni od oglądania chociażby meczu jakiegoś w telewizji, czy programu reality show, nie?
No tak, tak, dokładnie, to jest to samo. No tak. No ja reality show też nie oglądam.
Ja też nie, ale no akurat mecze oglądam i to...
Mecze też nie oglądam. <laughs> Ja ewentualnie czasem sobie jakiś film lub serial włączę.
Dzięki za smacznego. Siema Hot Wheels, cześć. A, pozdrawiam cię bardzo serdecznie oczywiście.
O, flesza rzucili na B.
Wszyscy B.
Wszyscy będą.
O nie.
Halo?
Uuu.
Wyświetlił mnie, wyświetlił mnie, ja muszę spierdalać.
Ale czeka.
My ich
Halo?
Czeka na hali.
wpuściliśmy tutaj.
Na hali czeka.
Wchodźcie.
Kurde.
Ale ja warzywie dzisiaj, nie? Not my day.
Jestem.
Wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Maksymilian... Gdzie... No...
Halo?
O, teraz cię słyszę, Max.
O!
No co to kurwa jest?
Wreszcie ja grałem na gitarze! Kurde, ja grałem na gitarze.
A, to nie słyszałem.
Ja grałem na gitarze.
To graj z nami w Fortnite'a, a potem <laughs> będziesz grał na gitarze, ziom.
No tak! Ja mam dwadzieścia dwa H P. Mnie nikt nie uratuje? Serio?
Dzięki wielkie, Hot Wheels, ja ciebie również.
Nic z tego gówna nie weszło.
No, no oni nas cisną.
A.
Dobry są.
Kurczę. To
Peter!
Muszę mieć normalną broń.
problematycznie, Kacper.
Peter, bo mnie zlagowało i dlatego mnie nie słyszeliście.
Mhm. Mm.
Bo ja, ja latałem po prostu.
Szkoda, Nikodem, szkoda.
Team na mida. Team na mida potrzebuję. Jeden na mida ze mną musi iść.
No jeden, no z A, bo na B wjeżdżają cały czas na grubo po prostu.
Jeden na mida wystarczy.
No ale oni tutaj na B cisną. Oni wchodzą na B tak konkretnie przecież.
Dwóch B.
I też na A nacisnę. Dwóch B.
Jest na A jeden.
Reszta tutaj.
Na pewno.
Jeden dead.
Leży.
No kurwa!
Mówcie do mnie, co się tam u was dzieje, gdzie iść, bo jestem na B i tu na razie nikt nie wchodzi.
Na midzie.
Ja
Ej, to ta.
Dwóch leży
idę od A.
Z Piotrkiem.
u mnie. Dwóch u mnie leży.
Leży drugi. Mam pakę.
Paka na nas.
No dobra, to, to ja nie idę.
Ja kurde, co to się odwaliło?
Idzie na A tutaj.
Kupa wielka.
Idzie tu.
Na dole będzie.
Właśnie, panowie, pamiętajcie, że można pingować też w sumie w tej grze. Ale nas pocisnął.
Heada dostałem.
On się zdziwił jakby... O. On się zdziwił jakby różowy.
A mu się ładnie nałożyliśmy.
Jest.
Dobra, muszę sobie załapać do.
Staramy się, staramy się wygrać, Olu. Spokojnie. Robimy co w naszej mocy. Widzisz, ja wpierdzioliłem pół tosta i od razu jest forma z powrotem.
A ja to bym, panowie, poprosił o pingowanie i <laughs> komunikację lepszą, bo to, że mamy mało H P, <laughs> to mnie nie interesuje.
Dobra.
Ludzie są ludzie.
<laughs> Kacper, na razie jest pięć osób wpisanych w kolejce. Nie mogę cię teraz powiedzieć, że e, tak, teraz ty. Natomiast <clears throat> Messi czy Ronaldo?
Wszyscy B, chodźcie, chodź.
Trzech, W, trzech B, trzech B, no.
Ta, ale oni... Będą wchodził.
Wolę Ronaldo.
Wbiegnijcie na speedzie. Oni wiedzą o mnie raczej.
Wszedł tu, wszedł tu, wszedł tu.
Ale Messi jest lepszy.
osiemdziesiąt dostał. Nie trzymaj. Musisz się na niego wychylić.
Jeden tam u ciebie leży.
Nie.
Ja biegnę do B.
Jest na tym.
Na midzie, na midzie, na midzie, na midzie jest.
Póki gierka jest, no.
Paka na B jest ogólnie, dwóch siedzi na B. Jeden siedzi tutaj, na zielonym znaczniku.
Uwaga, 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 uwaga. On poszedł, on poszedł, uciekł, uciekł.
Tam jest jeden. Uciekł stamtąd.
Ja pierdolę.
Tu jest.
Nie!
Kurde, się schował siusiak.
Straciliśmy Peter Paint na stanowisku.
Nie, nie wiem, czy jest na zielonym pingu dalej.
Peter Paint na stanowisku.
Kurde.
Peter Paint
Jeden
Jed, on tam na,
schował się.
strzał.
a, czyli na zielonym też jeszcze tam siedział.
A kurwa ma. Kurwa.
Ej, ile macie lat w ogóle wszyscy?
Wystarczająco, żeby grać w tą grę.
Mhm.
No mów, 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 mów.
Hm.
No ja mam dwanaście już.
To sobie dodaj jeszcze siedemnaście.
Ten...
Nie no, piętnaście.
A ja mam tyle co Nacia Pro.
A Nacia Pro ma tyle to co Szymon, a Szymon ma tyle co Peter.
<laughs> I ile razem mają jabłek?
<laughs> Tak, oblicz masz te słońca.
<laughs> Tak, przypomina mi się matematyka.
<laughs>
To super zadanie.
Czterech B co najmniej.
No.
Flesza chłop dostał.
Ofleszowałem ich.
Wchodzą tu, wchodzą tu. Wchodzą.
O, jaki fort!
Bańkę dał.
Jaki fort! Jakiego forta miałem?
Dwa razy po sześćdziesiąt pięć.
Makito, chodź.
Tu jest jeden.
Wbił tu jeden.
Tylko uważaj, uważaj, uważaj.
Tak, tak, tak.
Ja pierdzielę, jaki fart miałem. Rozwaliłem shota.
Słyszałem, że Olek to szeryf.
Idzie, idzie.
Olu.
Jeden tu jest za winklem, dobrze panowie.
Panuję gierkę.
No, to wszystko dlatego, że wziąłem znowu gry za tosta.
<laughs>
Dobra, panowałem gierkę, rozwaliłem.
No ja myślę, że to, że trzech na B poszło <laughs> od nas.
<laughs> Możliwe, że to też miało jakiś wpływ.
A może ja wam też pomogłem, bo rozwaliłem chyba trójkę.
Szymon, no tak jak widzisz, piąty.
No tak, nie, no dobrze, szybko dobiegliście, nie? To jest współpraca. Gramy drużynowo,
No i to znowu B.
No.
panowie.
Dobra, jeden, jeden na A. Jeden na A idzie. Jeden na A.
Ty mnie nie ustalaj, co ja mam robić.
A ja nie... O, o.
Peter pójdzie, Peter pójdzie.
Ja bym nie kupił kewa, nie? <laughs> Tu przybiegłem i tak stałem.
Hm.
Chyba A idą.
Ci tam, bo ja rzucę. Rzucam im flesza.
E, chyba
Tak, na A na pewno jeden.
E, na A, no tak, jeden, jeden. Nie, dwóch, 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 dwóch!
Dwóch.
środkiem ktoś gdzieś biegnie.
Dwóch, dwóch na, dwóch jest.
Na, na B nie ma.
Oj, oj, oj.
Dwóch na A. Wszyscy są na A.
Jo, i, idę, idę.
Trzech. Jeszcze dwóch jest na A, bo jeden nie żyje. Dwóch na A.
Na górze, na górze, na górze. Góra, góra, góra.
Tu.
Tak, tam ja rozwaliłem.
Idę ci górę jak coś.
Mhm.
No biegnij tam.
Czysto, czysto. Ja mogę tam im zafleszować i wjechać impulsem. Kobra, jak tam ich widzisz ich?
No teraz daj się, bo flash.
Mam coś takiego.
A to tak nie działa. osiemdziesiąt na dole tu dostał.
Na dole, na dole, na dole. Biegnij, biegnij, biegnij.
Paweł, biegnij, biegnij, biegnij tutaj, tu jest luz, tu jest luz, Paweł. Idź roz, rozbrajaj. Ładnie.
Uuu!
<laughs>
Nice! <laughs>
<laughs> Po to są te nejdy, panowie.
Udało się, udało.
Tak.
Jej!
trzy na trzy, trzy na trzy jest, trzy na trzy jest.
No tak, no bo teraz w końcu gramy drużynowo.
Udało się.
<laughs> Komunikacja.
No. Dobra.
To co?
Dawajcie na A, dawajcie na A.
Ja myślę, że... A? Dobra, nie wiem jak...
Ja bym powiedział tak, nie ci tej pizdy tak ma, i to bym kurwa nie słyszy przeciwników.
Co?
Właśnie, jak nie, jak nie, jak nie, jak nie żyjesz, to wtedy chwilę cicho, bo my serio na słuchawki też gramy, nie? Bo to słychać, jak ktoś zmienia broń i tak dalej.
Mhm.
I prosta komunikacja.
Kuks, witaj, siemka. Dodaj, mam like i sub.
Dobra.
Dzięki wielkie. E,
Będzie klasując.
Jeden B, A, w sensie A.
to jak będę w lobby, to pewnie.
Balkon.
Jest ich więcej.
T T T.
Flesza rzuciłem.
Kur... Dostał dwadzieścia sześć.
Flesze rzuciłem.
Tam na dole.
Jeden na midzie był.
Nie to był A.
Jeden u góry.
Jeden
Aha, plecy.
Na, na górze jest dead.
tu, a o nie. Jeden o Makita tu
Po
Plecy im idzie.
idzie.
lewej jeszcze miałeś.
Mało.
Dead z pleców.
I tu zaraz jest po lewej.
Jeszcze jeden tu gdzieś jest plecy.
Po prawej teraz, po prawej.
No. To po lewej czy po prawej? I masz pi, pi, Piotruś, Piotruś, patrz, patrz, patrz.
Nie, no bo tam jak szedłeś.
Nie żyje. I robię tak.
Masz rację. <laughs>
<laughs> Po lewej, no, no patrzę w lewo.
Bo się kurwa kręciłeś w kółko.
Można iść w prawo, elo.
<laughs>
Wiatrak.
Daniel Pałys, siema. Cześć, co tam u ciebie?
W lewo.
Nie.
Ładnie.
O!
Biegnie.
Idzie, idzie. Plec, nie obraca się do niego plecami. No tu jest za tym, no.
Tam po lewej jest chyba.
Masz piętnaście sekund.
Plantuj. Aj.
Kurwa!
No on też czekał, on też czekał gdzieś po prostu, żeby wejść.
<laughs> R L dziewięć, siema, cześć, co tam u ciebie?
No unlucky, unlucky. No ale i tak ładnie tam
Bo wyjdę.
Pierdol.
zagrałeś.
No cóż, no rozwaliłem.
Kurka trzy dwa dziewięć zero, dodam cię po grze.
Miałem takiego loła i tak bym nie wygrał.
Jak będę w lobby. Nie teraz.
Jakbyś, jakby ktoś mnie bronił, to bym...
Ni, ni, nigdy, nigdy nie mów nigdy.
Dobra. To przestałem mówić nigdy.
Dobra.
Zależy kiedy. To nigdy jest potrzebnym słowem.
Mm. Barca czy Real? Barca.
Nigdy nie będę lubił szkoły.
Tylko.
To już tak powstałem do końca.
Nie wrócę do tej szkoły w życiu. W życiu nie wrócę do szkoły, bo jestem chory dalej.
Ja bym tam po prostu tego skanującego puścił bliżej korytarza tutaj.
Kacper, tak jak ci powiedziałem, no. Nic się nie zmieniło.
Tak.
Nie tak daleko jak tam.
Puściłem, puściłem. Nie, czysto, czysto.
No, pilnujcie się, ja pójdę im od
Idzie?
Wchodzi jeden,
tyłu.
Idzie.
wchodzi. Obity.
Jeden tutaj, jeden tutaj, nam idzie, nam idzie.
sześćdziesiąt sześć dostał. Flashuję go.
Nam idzie.
Do mojego loła.
I siebie zafleszowałem.
Nam idzie. No mówiłem, nam idzie.
Dead.
Nam idzie, chłopacy.
Jo, już wiemy, wiemy. Raz wystarczy, słyszeliśmy to pięć razy.
Dobra.
<laughs> Tam wszystkich?
A to tak słomko daleko.
Na A, na A siedzi. Ej, ja, ja mam pakę, ktoś tu wchodzi ze mną, mida pilnujecie we dwie osoby.
Ja jestem od mida. Korytarzem.
Idzie. Idzie, idzie.
Kurde, zapodmieniło mi
O, jest tu jeden.
On, on jest obok.
broń!
I jednego masz po prawej tam.
Na midzie.
Jeden jest po prawej też.
Może on jest obok, on jest obok.
No.
Nie tam, on tam nie jest.
Patrz mi plecy, ja będę patrzył.
Ej, B jest chyba,
Tam nie ma go, tam nie ma go.
Jeden tu jest.
przebiegli B.
Tam jest.
Jeden,
Serio?
Dwóch wam zostało, tak wam tylko.
nie, jeden jest tutaj za winkiem, on będzie teraz obiegiwał. Jeden tu jest za tym. A nie.
Zmienił miejsce.
siedemdziesiąt osiem zmienił miejsce, no.
Wrócił na miejsce.
No jest.
Tam jest dwóch, uważaj, tam jest dwóch. Tam jest dwóch!
Dobra.
Hmm.
To
A nie, jeden.
Pierdoli.
był, to był ten drugi.
Mm.
Aha. Ten biały.
Brawo. A wy mnie słyszycie w ogóle?
Pójdźmy teraz B.
Halo?
Oni we, zawsze teraz chodziliśmy bardziej
Halo? A.
Dobra.
A, nie?
Eee, no.
No to chodźmy na B, na B.
A ty jesteś moją Lusiu.
I wjebmy się tam wszyscy może, tak jak oni to robili.
Najpiękniejsza. No.
Ewentualnie jeden niech zostanie tak, żeby gdzieś na tył, tyłach
Ta, ta, ta.
Ja, ja idę na A.
pilnować gdzieś od mida właśnie.
Ta, jeden ktoś mi pilnuje mida, ja wbiegam B.
Jeden A, jeden mid i reszta A, B.
Dobra, to ja pójdę na midę.
To ja idę na mida. Dobra, to Peter za mną pójdzie.
Zaznaczenie raz.
Jeden.
Ta, ale po lewej może być ten
Peter za mną pójdzie na mida.
Tak, tak, tak.
Zawsze. Czekaj.
Ja, ja flashuję.
A ja rzucę to.
Wszedł pod dziurę tutaj na dół.
Jest już.
Uwaga, fleszuję.
Gracz z tyłu zniszczony. Niszcz.
Ała.
Przepraszam.
Można wchodzić, można wchodzić, można wchodzić.
<laughs>
Rzuciłem ci smoka.
Pilnujemy tyły, wszystko, wszystko pilnujemy.
Teraz B ktoś niech obstawi. No dobra, Kobra obstawił i
Idzie od A
No dead, no dead.
obstawiam tutaj.
jeden.
Ja pilnuję.
Jeden dead.
Peter, ty tutaj pilnuj.
Akurat go puściłeś, nie? Bieg za tobą. Jest na Regipsie dwóch.
Idzie jeszcze jeden, tak.
Dwóch, dwóch, dwóch!
Na Regipsie.
Jeden dead w plecy.
Mhm.
Na balkonie dwóch.
Na dół?
Ale Street Fighter. <laughs>
Hm.
Ja, ja dzisiaj nie ten tego.
<laughs> U F O.
Nierozgrzane ręce. <laughs> Upo.
<laughs>
Ej, Peter, gadałem z Zosią z mojej klasy. Oj, się roztopię i Dubaj czekoladę i koledzy
A teraz
B, chodźcie.
się śmieją.
wszyscy wiepmy się, bo wszyscy.
No podrywasz, no, Nikodem.
Tak. Ja mogę tam wlecieć od razu z kimś tym impulsem, jak
Ale to miło.
Dobra, teraz wszyscy B, wszyscy B, wszyscy B.
chcemy.
To ja
Na pewno jest
Tam można
rzucę nie
miło.
Peter.
przeskoczyć po prostu
znaczy nowy jutro.
To ja pójdę na A i
przez tą tą.
No ja wiem, przez tą dziurę,
ich z- tutaj
Dobra.
no.
No.
podtrzymać.
Peter, ogarnij ich tam.
No ale oni mogą się spodziewać, a ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobię, bo ja mam impulsa.
Wszyscy, wszyscy B wchodźmy.
Ja nie umiem. <laughs>
Po lewej od razu.
I tak.
Ała.
Ale mi ktoś <laughs> nie celowałem.
Aha. Co mi zajebał ze snajpy, czy co? To było teraz ta.
Zasmokuję plecy.
Dead? Tu, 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 tu mamy dead, w razie czego.
Tak, tak.
Siema Szymon, siemkiel.
Dobra, jeden ma kraka. Ostatni ma kraka, jest za tym.
Za...
E, za tym wentylatorem. Ma kraka.
Idą od A.
Chłop ma kraka.
Tam tu będzie.
Leży dwóch z A.
Tak, i ja już tu idę
Ej, balkon?
Hehe.
podkładać ostatni został.
Biegnie, biegnie od Egiptu.
No to biorę go od tyłu.
Balkon albo mi się wydawało. Balkon.
Ta jest schody.
Wyszedł.
Kurwa.
Ma tego.
Przepraszam.
Dobra,
Nice.
Nice.
ładnie.
Dobrze, Nikodem, będzie git, dokładnie. Nie patrz się na jakiś tam.
Ostatnia runda, biorę wszystko.
Będzie dobrze, ziom.
A? Chodźmy A.
No dobra.
Teraz. Bo oni będą się teraz tego spodziewali.
trzydzieści sześć i sześć.
Podejrzewam, że pójdziemy wszyscy na B. Pójdźmy wszyscy na A i zróbmy im na złość.
To ja znowu tam zostanę.
Ze dwóch chodzi na A zawsze. Jak coś.
No, ale to dwóch, nie? Recon tutaj w to miejsce może? Ja, ja go ofluszuję, tylko się oceń. Dead.
Jest tam jeden.
Jeszcze idzie tu jeden. Gdzieś tutaj za ścianą chodzi.
Peter, chodź. Niech Makito
Za to.
Ta.
pilnuje pleców.
Dobra.
Może znaczy nie wie.
trzydzieści sześć i dwa.
Ja, ja nie wiem, gdzie jestem.
Jest, do siebie jednego.
Kurwa,
Jeden leży.
No.
ktoś zabiegł to.
Ja podkładam.
Jest y, z zakrętu korytarz, dobrze.
Dead, dead zakręcił.
Weź ktoś zobacz Heaven, bo nikt mi nie patrzy Heaven, czy ktoś nam wchodzi Heaven.
Ej, mogę teraz zagrać, bo mam...
Jest tam.
Mam smoka, nie widzę.
Niestety, Szymon.
On jest za tym, za tym jest.
Musimy się trzymać kolejki.
Ta, jeden jest. Obrócił.
Zabiłem.
Góra, góra, góra. Idą, idą. Tyły, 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 tyły.
Cicho!
Biegnie, biegnie od tego, pochylni.
Ja ci patrzę, ja ci patrzę.
No chłopie.
Nice.
Udało się.
Brawo. To blisko byłem. trzydzieści sześć i dwa, trzydzieści sześć, blisko.
Ja się musieli zgarbić chłopaki, jak tak dobrze zaczęli na początku wchodzić.
No trzynaście killi. Jestem o wiele lepszy.
No i brawo. Jesteś na pewno dobry.
No i brawo, ale nie drzyj tak mordy następnym razem.
Dokładnie. Daj ludziom też innym grać. Jak nie żyjesz, to na...
No ale jak mówię.
No tak, mówisz, ale to wiesz, my mamy się komunikować ci, co też chcą.
In the rain, love, we decide. Through the darkness, our colors wave. Follow the sign.